Po ciężkim dniu wieczorem to kolejny z rzędu taki dzień. Choć jestem cały zmęczony, to krzyczę głośno zeń. Chciałbym wrócić do przeszłości, gdzie nie miałem jeszcze traum. Chcę doświadczyć tej beztroski, czegoś, czym uratuję swój świat. Na złych czasach w przededniu mojej klęski paraliżującej mnie. Zanim zacznę o siebie walczyć, to powiem coś, o czym wiedzieć chcę. Chciałbym wrócić do przeszłości, gdzie nie miałem jeszcze traum. Chcę doświadczyć tej beztroski, czegoś, czym uratuję swój świat. Chciałbym wrócić do przeszłości, gdzie nie miałem jeszcze traum. Chcę doświadczyć tej beztroski, czegoś, czym uratuję swój świat. Chciałbym wrócić do przeszłości, gdzie nie miałem jeszcze traum. Chcę doświadczyć tej beztroski, czegoś, czym uratuję swój świat. Chciałbym wrócić do przeszłości, gdzie nie miałem jeszcze traum. Chcę doświadczyć tej beztroski, czegoś, czym uratuję swój świat.